Dlaczego mama zmieniła zdanie?
Uspokój się. Ciszej bądź, dom jest pełen gości. Prawdziwym mężczyznom nie podobają się wykształcone kobiety.
I co z tego? Dla mnie studia są najważniejsze.
Ale ty umiesz już dość dużo, Hanko. Uniwersytet ci niepotrzebny.
Ojciec się... Ojciec się zgodził.
Świeć pani nad jego duszą.
Obiecaliście!
Ja byłam zawsze przeciwna, dziecko. Pojedziesz jak dama.
Ja chcę studiować! Czy mama nie rozumie?
Nie, nie rozumiem. Ale masz szczęście. Podobasz się bardzo, jest pan Rymwik, jest tobą zainteresowany i bardzo cię proszę, nie spraw rodzinie zawodu.